Cześć, witam Was w dzisiejszym poradniku. Dziś pokażę Wam, jak wyciąć twarz, jakiś obraz w Gimpie. No to dobra, na początek wybieramy sobie jakiś obraz. Ja wybrałem Baracka Obamę. Wchodzimy w Gimpa i przerzucamy nasz obraz. Następnie, jeśli jest potrzeba, możemy ten nasz obraz oczywiście przybliżyć, ale u mnie akurat chyba takiej raczej potrzeby nie będzie. Następnie z przybornika wybieramy narzędzie lasso. I właśnie w taki sposób idziemy po krawędziach.
We could burn like a flame through the atmosphere. Yeah. Starlight, it's calling us. Leave the ghosts of our past in the stratosphere. Oh yeah, yeah, it's calling us.
Dobra, po zaznaczeniu wchodzimy w zakładkę zaznaczanie. Wybieramy odwróć. Następnie zaznaczamy kanał alfa, dodajemy kanał alfa na nasz obraz. I wybieramy gumkę. A następnie trochę ją powiększymy. Następnie w łatwy w taki sposób wycieramy całe tło, które nam jest tutaj oczywiście zbędne. No i dobra, już całe tło zostało wytarte. Jeśli jest jakaś potrzeba dodania tła, to zaraz oglądajcie. Dobra, po wybraniu już sobie jakiegoś tła, po prostu przerzucamy je na Gimpa. I uzyskamy coś takiego, że naszego Obamy nie będzie widać, ale to jest łatwy sposób. Po prostu przerzucamy nasze tło pod Obamę i proszę, co uzyskaliśmy. No i dzięki, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Ci się spodobał, zostaw oczywiście łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Trzymajcie się. I jeszcze chciałem dodać, jeśli chcecie więcej poradników z Gimpa, ponieważ może macie problem, piszcie w komentarzach. Dobra, to by tyle było. Cześć.
It's calling us.